W 1922 roku do jednego z warsztatów samochodowych w Tokio przybył 15-letni chłopiec, ubrany w znoszone ubrania i z pustymi kieszeniami. Był biedny, ale w jego oczach płonęła pasja. Pragnął nauczyć się wszystkiego o silnikach i samochodach. Marzył o pracy przy mechanice, o poznaniu tajników konstruowania maszyn, które zmieniały świat. Wierzył, że jeśli dostanie szansę, wykorzysta ją do ostatniego tchu. Cześć, jestem Marcin, a to jest kanał Wasze Forum Dialogu. Zapraszam Was bardzo serdecznie na materiał poświęcony historii motoryzacji. A dzisiaj opowiem Wam o człowieku, który przeszedł drogę od skromnego chłopca do twórcy globalnej marki, Soichiro Honda. Człowiek, który zmienił świat motoryzacji, a jego imię stało się synonimem innowacji i niezawodności. Dziękuję wszystkim za wszystkie subskrypcje i zapraszam do obserwacji mojego kanału oraz lajkowania i komentowania każdego filmu. A teraz zaczynamy. Mając zaledwie 15 lat, Soichiro Honda podjął decyzję, która zaważyła na całym jego życiu. Pochodzący z małej wioski w Japonii wiedział, że przyszłość w rolnictwie nie jest dla niego. Jego serce zabiło szybciej na widok samochodów, których wówczas w Japonii było bardzo niewiele. Pragnął poznać ich tajniki, zrozumieć, jak działają silniki i co sprawia, że te wielkie maszyny poruszają się z taką gracją. Postanowił udać się do Tokio i spróbować swoich sił w mechanice. Jego celem było zdobycie pracy w Arts Shokai, jednym z najlepszych warsztatów samochodowych w stolicy Japonii. Kiedy po raz pierwszy przekroczył próg warsztatu, był pełen nadziei. Liczył, że od razu dostanie się do pracy przy samochodach, że starsi mechanicy będą go uczyć, jak naprawiać silniki i konstruować maszyny. Niestety spotkało go rozczarowanie. Właściciel warsztatu Yuzo Sakakibara spojrzał na niego z niechęcią i bez większego namysłu przydzielił mu najprostsze, najbardziej niewdzięczne prace. Soichiro miał sprzątać warsztat, myć podłogi i zajmować się dzieckiem właściciela. Młody chłopak poczuł się upokorzony. Nie po to przyjechał do Tokio. Przez pierwsze dni rozważał ucieczkę. Wracać do domu wstydził się jednak jeszcze bardziej, dlatego zacisnął zęby i postanowił wytrwać. Nie wiedział jeszcze, że ta trudna lekcja wytrwałości będzie pierwszym krokiem do jego wielkiego sukcesu. Mimo że początkowo jego obowiązki sprowadzały się do zamiatania i dbałości o czystość w warsztacie, Soichiro nieustannie obserwował mechaników przy pracy. Zapamiętywał każdy ruch, analizował sposób, w jaki rozbierali silniki, jakie narzędzia stosowali, jak radzili sobie z naprawami. Jego ciekawość i determinacja nie uszły uwadze. Choć właściciel warsztatu nie zamierzał tak szybko dać mu szansy, życie samo napisało inny scenariusz. Pewnego dnia warsztat wypełnił się klientami, a mechanicy mieli pełne ręce roboty. Panował chaos, a każda pomoc była na wagę złota. Wtedy Yuzo Sakakibara, widząc, że sytuacja staje się trudna do opanowania, spojrzał na młodego Hondę i rzucił mu narzędzie. Dobrze, zobaczymy, czy coś potrafisz, powiedział. Był to kluczowy moment. Soichiro z pełnym skupieniem podszedł do zadania. Jego dłonie, choć niepewne, działały sprawnie. W ciągu kilku godzin udowodnił, że posiada niezwykły talent do mechaniki. Od tego momentu wszystko się zmieniło. Zamiast miotły i wiadra w jego dłoniach coraz częściej znajdowały się narzędzia do napraw. Każdego dnia pracował coraz ciężej, a jego pasja stawała się coraz bardziej widoczna. W krótkim czasie stał się jednym z najlepszych mechaników w Art Shokai. Jego nazwisko zaczęło być kojarzone z precyzją, szybkością i niezawodnością. Był to pierwszy prawdziwy krok w stronę jego wielkiego marzenia. Gdy Soichiro miał 21 lat, jego umiejętności były już powszechnie uznawane w warsztacie. Był ambitny i chciał się rozwijać. Yuzo Sakakibara również dostrzegł jego potencjał, dlatego powierzył mu niezwykle odpowiedzialne zadanie – prowadzenie nowego oddziału Art Shokai w Hamamatsu. Było to ogromne wyróżnienie, ale i wyzwanie. Warsztat w nowym mieście musiał zdobyć klientów, a to wcale nie było takie łatwe. Ludzie nie ufali młodemu mechanikowi. W Japonii szanowano doświadczenie i wiek, a Soichiro, mimo że był świetnym fachowcem, w oczach wielu był po prostu zbyt młody. Nie poddawał się jednak. Wiedział, że jedyną drogą do sukcesu jest udowodnienie swojej wartości. Przyjmował każdą możliwą pracę, nawet taką, której inne warsztaty się nie podejmowały. Naprawiał samochody, które były uznawane za nienaprawialne. Dzięki temu stopniowo zdobywał zaufanie klientów. Wieść o jego zdolnościach zaczęła się rozchodzić po okolicy, a warsztat w Hamamatsu szybko się rozwijał. Po kilku latach działalności Soichiro miał już pod sobą 30 pracowników, a jego warsztat stał się jednym z najbardziej renomowanych miejsc w regionie. Jednak jego ambicje sięgały znacznie dalej. Nie chciał być tylko mechanikiem. Chciał tworzyć własne maszyny, rozwijać nowe technologie i wyznaczać kierunki w motoryzacji. To właśnie wtedy zaczęły kiełkować pierwsze myśli o własnej firmie, ale zanim mógł je zrealizować, czekały go jeszcze poważne wyzwania i tragedie, które na moment zatrzymały jego drogę do sukcesu. Soichiro Honda od zawsze miał obsesję na punkcie prędkości. Fascynowały go silniki o wysokiej mocy, a jego ambicją było osiągnięcie jak najwyższych prędkości. Po latach pracy jako mechanik w Art Shokai i rozwijania własnego warsztatu w Hamamatsu przyszedł moment, w którym postanowił sprawdzić swoje umiejętności jako kierowca wyścigowy. W 1936 roku zbudował swój własny samochód wyścigowy Hamamatsu Special. Była to maszyna, której sercem był zmodyfikowany silnik zaprojektowany tak, by osiągnąć maksymalne prędkości. W tym samym roku Honda wziął udział w prestiżowym wyścigu w Tokio, gdzie osiągnął prędkość 120 km na godzinę, bijąc dotychczasowy japoński rekord prędkości. Jednak sukces trwał krótko. Podczas jednego z kolejnych wyścigów Soichiro Honda uległ poważnemu wypadkowi. Stracił kontrolę nad pojazdem, a samochód rozbił się przy wysokiej prędkości. W wyniku kraksy doznał licznych obrażeń, złamał rękę, zwichnął bark i poważnie zranił twarz. Był to moment, który na zawsze zmienił jego życie. Lekarze doradzali mu, by natychmiast zakończył swoją karierę wyścigową. Jego żona błagała go, by nigdy więcej nie ryzykował życia za kierownicą. Choć Soichiro kochał prędkość, zrozumiał, że dalsze uczestnictwo w wyścigach może doprowadzić do tragedii. Podjął więc ostateczną decyzję. Wycofał się ze świata sportów motorowych. Nie był to jednak koniec jego przygód z motoryzacją. Postanowił, że skoro nie może rywalizować jako kierowca, to stanie się kimś jeszcze ważniejszym, twórcą innowacyjnych pojazdów, które będą podziwiane na całym świecie. Tak zakończył się jeden etap jego życia, a rozpoczął kolejny, który miał poprowadzić go do stworzenia jednego z największych imperiów motoryzacyjnych na świecie. Zamiast rozpaczać nad utraconą karierą wyścigową, Soichiro Honda skupił się na realizacji swojego wielkiego planu, założeniu firmy, która odmieni historię motoryzacji. Jego doświadczenie jako mechanika i pasja do silników sprawiły, że zapragnął stworzyć własne produkty. W 1937 roku założył firmę Tokai Seiki, specjalizującą się w produkcji pierścieni tłokowych, kluczowego elementu silników spalinowych. Było to ogromne wyzwanie, ponieważ precyzja wykonania pierścieni miała bezpośredni wpływ na wydajność i żywotność silników. Honda wierzył, że może udoskonalić ten element, ale rzeczywistość okazała się brutalna. Pierwsze serie pierścieni tłokowych nie spełniały norm jakości. Kiedy Toyota przetestowała jego produkty, okazało się, że tylko 3 z 50 spełniały standardy wymagane do montażu w silnikach. Była to druzgocąca porażka. Honda stanął przed wyborem zrezygnować lub nauczyć się, jak poprawić swoje produkty. Zdecydował się na drugą opcję. Spędził kolejne 2 lata na nauce metalurgii i pogłębianiu wiedzy o materiałach używanych w produkcji. Studiował nowe techniki obróbki metali, a nawet uczęszczał na wykłady na Uniwersytecie Tokijskim, choć nie miał formalnego wykształcenia akademickiego. Dzięki tej wytrwałości w 1939 roku udało mu się stworzyć pierścienie tłokowe spełniające standardy Toyoty. Firma zaczęła składać duże zamówienia, a Tokai Seiki rozwijało się dynamicznie. Honda zatrudnił 2000 pracowników i zainwestował w nowoczesne maszyny produkcyjne. Wydawało się, że osiągnął sukces, ale wkrótce wybuchła II wojna światowa, która zburzyła wszystko, co zbudował. Gdy Japonia przystąpiła do II wojny światowej, Tokai Seiki zostało przejęte przez rząd i przestawione na produkcję wojskową. Honda, choć niechętnie, musiał dostosować się do nowych realiów. Zakłady produkowały części do samolotów i pojazdów wojskowych, a rozwój technologii cywilnych został wstrzymany. W 1944 roku amerykańskie bombardowania dosięgły jego fabrykę. Została niemal całkowicie zniszczona. To był cios, po którym trudno było się podnieść. Rok później, w 1945 roku, kolejne nieszczęścia spotkało Soichiro. Potężne trzęsienie ziemi zdewastowało resztki zakładów Tokai Seiki. Został praktycznie bez niczego. Nie widząc możliwości odbudowy, sprzedał pozostałości firmy Toyocie za 450 tysięcy jenów. Był to koniec pewnego etapu w jego życiu. Po zakończeniu wojny Japonia była krajem pogrążonym w ruinie. Gospodarka była zniszczona, brakowało surowców, a infrastruktura transportowa praktycznie przestała istnieć. Ludzie zmuszeni byli poruszać się pieszo lub na rowerach, które stały się podstawowym środkiem transportu. Soichiro Honda, mimo utraty swojego przedsiębiorstwa, Nie zamierzał się poddawać. W głowie wciąż miał jedno: stworzyć produkt, który odpowie na realne potrzeby społeczeństwa. Pewnego dnia natknął się na mały silnik generatora używany przez japońską armię. Wpadł na pomysł, co by się stało, gdyby zamontować taki silnik na rowerze. Po kilku modyfikacjach stworzył prosty, ale wydajny napęd. Tak narodził się pierwszy motorower Hondy. Honda wiedział, że jego wynalazek ma potencjał, dlatego zaczął produkować go w małych ilościach i testować wśród znajomych. Okazało się, że był to strzał w dziesiątkę. Ludzie rozpaczliwie potrzebowali taniego i oszczędnego środka transportu, a Honda idealnie trafił w potrzeby rynku. Z każdym dniem zainteresowanie jego motorowerami rosło. Były one proste w obsłudze, tanie w produkcji i niezwykle ekonomiczne. Soichiro Honda wiedział, że jeśli chce sprostać popytowi, musi działać na większą skalę. W 1948 roku oficjalnie założył firmę Honda Motor Corporation, której celem stała się produkcja tanich, wydajnych jednośladów dla przeciętnego mieszkańca Japonii. Pierwszy wielki sukces nadszedł wraz z modelem Honda Type A, który był udoskonaloną wersją jego pierwotnego projektu. Motorower był niezwykle lekki, prosty w obudowie, a jednocześnie niezawodny. Dzięki swojej innowacyjnej konstrukcji zdobył ogromną popularność i pozwolił Hondzie na dalszy rozwój. Przez kolejne lata firma dynamicznie rosła, wprowadzając coraz bardziej zaawansowane modele jednośladów. Honda wiedział, że aby jego firma mogła się rozwijać, musi inwestować w nowoczesne technologie i usprawnienia produkcyjne. Zainwestował w nowoczesne zakłady oraz wykwalifikowaną kadrę inżynierów, którzy pomogli w udoskonaleniu nowych modeli. W ciągu kilku lat Honda Motor Corporation stała się największym producentem motocykli w Japonii. Jednak dla Soichiro Hondy to nie był koniec. Chciał osiągnąć jeszcze więcej. Marzył o tym, by jego jednoślady podbiły światowe rynki i stały się symbolem japońskiej jakości. Tak narodziła się idea stworzenia przełomowego modelu, który miał zmienić historię motoryzacji – Honda Super Cub. Pierwszy wielki przełom nastąpił w 1958 roku, kiedy Honda wprowadziła na rynek model Super Cub, motocykl, który zrewolucjonizował przemysł motoryzacyjny. Super Cub był tani, prosty w obsłudze i niezwykle wytrzymały. Był doskonałą odpowiedzią na potrzeby przeciętnego użytkownika, oszczędny, niezawodny i łatwy do prowadzenia. Jego konstrukcja sprawiła, że stał się idealnym pojazdem zarówno dla dostawców, jak i zwykłych ludzi poszukujących przystępnego transportu. Super Cub stał się tak popularny, że jego produkcja przekroczyła 100 milionów egzemplarzy. To czyni go najlepiej sprzedającym się motocyklem w historii. Japońskie drogi wypełniły się jednośladami Hondy, a firma rozpoczęła ekspansję na rynki zagraniczne. W latach 60. Honda stała się największym producentem motocykli na świecie, a jej pojazdy zaczęły zdobywać klientów w Europie i Ameryce Północnej. Ale Soichiro Honda Nie chciał poprzestać na motocyklach. Jego ambicją było podbicie rynku samochodowego, co było decyzją pełną ryzyka. Japońscy urzędnicy i eksperci motoryzacyjni uważali, że kolejna marka samochodowa nie ma racji bytu, ale Honda nie zamierzał się poddawać. Było to wyzwanie, ponieważ rynek motoryzacyjny w Japonii był już zdominowany przez gigantów takich jak Toyota i Nissan. Większość ekspertów uważała, że Honda nie ma szans na przebicie się w tej branży, ale Honda nie był człowiekiem, który podąża utartymi ścieżkami. W 1963 roku firma wypuściła swój pierwszy samochód, model T360, miniaturową ciężarówkę przeznaczoną na rynek japoński. Mimo że pojazd nie odniósł spektakularnego sukcesu, udowodnił, że Honda ma potencjał do konkurowania do branży motoryzacyjnej. Kolejnym modelem był S500, mały sportowy samochód, który zdobył uznanie dzięki nowatorskiej konstrukcji i dynamicznym osiągom. Przełom nastąpił w 1972 roku, kiedy Honda wprowadził na rynek model Civic. Był to kompaktowy samochód o nowoczesnym designie, oszczędnym silniku i niezawodnej konstrukcji. Civic trafił na rynek w kluczowym momencie, podczas kryzysu paliwowego lat 70., kiedy klienci zaczęli poszukiwać ekonomicznych pojazdów. Model ten szybko zdobył popularność zarówno w Japonii, jak i na rynkach międzynarodowych. Sukces Civica otworzył Hondzie drzwi do globalnego rynku motoryzacyjnego. Firma zaczęła ekspansję na Stany Zjednoczone i Europę, budując fabryki poza Japonią, aby sprostać rosnącemu popytowi. W latach 80. Honda stała się trzecim największym producentem samochodów w Japonii, a w latach 90. jedną z najważniejszych marek motoryzacyjnych na świecie. Honda nie tylko zdołał przebić się na rynku samochodowym, ale także zdobyła reputację firmy produkującej niezawodne, oszczędne i innowacyjne pojazdy. Przez kolejne dekady firma kontynuowała rozwój, wprowadzając modele, które stały się ikonami motoryzacji, takie jak Accord, Prelude czy NSX. Jednak dla Soichiro Hondy to nie był koniec, chciał osiągnąć jeszcze więcej. Ambicją Soichiro Hondy było stworzenie technologii, która przyniosłaby dominację na torach wyścigowych i wprowadziła firmę na zupełnie nowy poziom. Po obiecującym starcie w latach 60. Honda wróciła do F1 w 1983 roku jako dostawca silników, a od 1988 do 1991 roku zdominowała świat wyścigów. W tym okresie silniki Hondy napędzały bolidy McLarena i Williamsa, zdobywając tytuły mistrzowskie z takimi legendami jak Ayrton Senna i Alain Prost. Honda stała się synonimem innowacji, tworząc niezwykle mocne, ale i oszczędne jednostki napędowe. Po latach sukcesu firma zdecydowała się opuścić Formułę 1 w 1992 roku, by skupić się na rozwoju samochodów drogowych. Powróciła w 2000 roku jako dostawca silników dla zespołu BAR, który z czasem przekształcił się w fabryczny zespół Hondy. W 2006 Roku firma odniosła swoje jedyne zwycięstwo jako samodzielny zespół, triumfując podczas Grand Prix Węgier. Jednak wysokie koszty i brak oczekiwanych wyników sprawiły, że Honda ponownie wycofała się z F1 w 2008 roku. To jednak nie był koniec jej historii w wyścigach. W 2015 roku powróciła jako dostawca silników dla McLarena, choć początki były trudne. Jednak dzięki współpracy z Red Bull Racing od 2019 roku Honda ponownie zaczęła odnosić sukcesy. W 2021 roku Max Verstappen, korzystając z jednostki napędowej Hondy, zdobył Mistrzostwo Świata, przypieczętując wielki powrót marki na szczyt motorsportu. Soichiro Honda nie był tylko inżynierem i przedsiębiorcą, był wizjonerem, który zmienił świat motoryzacji. Jego filozofia nieustannego doskonalenia, innowacji i odwagi w podejmowaniu ryzyka stała się fundamentem firmy, która dzisiaj jest jedną z największych potęg motoryzacyjnych na świecie. Honda Motor Corporation to dziś globalne imperium produkujące nie tylko motocykle i samochody, ale także maszyny przemysłowe, silniki do samolotów i roboty. Technologie opracowywane przez firmę znajdują zastosowanie w wielu dziedzinach, od przemysłu po sport motorowy i badania nad nowymi źródłami energii. Dziedzictwo Soichiro Hondy to nie tylko sukces finansowy firmy, ale także jego podejście do innowacji i dążenie do perfekcji. Do dziś Honda kieruje się jego zasadą: sukces to 99% porażki, oznaczającą, że tylko przez nieustanne próby i naukę na błędach można osiągnąć prawdziwy rozwój. Soichiro Honda zmarł w 1991 roku, ale jego dziedzictwo pozostaje żywe. Dziękuję serdecznie za obejrzenie mojego materiału, a jeśli chcesz dalej ze mną odkrywać ciekawostki historyczne, to zapraszam Cię do obserwowania mojego kanału, lajkowania filmów i komentowania każdego z nich. Hej!